Rozwiązywanie dysputy. To jest nasze ten. W ogóle to jest jedyna rzecz, którą robimy w tej grze na razie. Rozwiązujemy dysputy albo gramy Bad Cop, Good Cop.
Albo chodzimy i gadamy z każdym.
Dobra, o to chodzi. Spoko. Mamy nowego kompaniona. Ona może być, być jakimś takim tankiem, co?
No właśnie, ja bardziej myślę, że ono może ładniej lockpickować i tak dalej.
Urosło.
Skoro jest Fearless Hunter, Sneaky Bastard i tak dalej.
Nie, bo ja gadam z nim przecież. Aha. Aha. Teraz jakąś jego historię słucham.
Ciekawa historia, na podejście jest gadająca głowa.
Okej, widzę ją. Teraz go zdemaskować, tego kolegę.
Jak?
Może zagadam z Cedrykiem, bo on tam nie ma widowni za bardzo. Też szuka.
A co mamy teraz zrobić?
No ogólnie mamy zrobić tak, żeby... Powinniśmy chyba e, powiedzieć im wszystkim o tym, że Cedric ma lepszy show. Dobra, mamy go.
No i co? I to tyle?
Nie, zakładam, że musimy jeszcze coś zrobić. Dirty rope. O, wszyscy poszli do tego.
No.
<laughs>
<laughs>
Eee,
Co on tam sobie wciska?
nie mam pojęcia, co on robi. The best, co?
Cedric's Show the... O! Aha, zagadaję z nim.
Ale on nic, nic nie mówi, tak naprawdę. Bo on jest mimem!
The best in C C.
Bo on jest mimem!
A. Zobaczymy, co nam powie. Kochaniutka.
Oj!
Oj.
Oj, you bitch! Okej. Czyli wysłała nas w pizdu.
Nawet o tym nie wie, tak?
Ale but it's okay. No, spadamy.
Ta.
Nic nie było. Dobra. Ja może jeszcze zagadamy z tym frajerem. Do powiedzenia. On. Nie, nie z nią.
Ja bym naprawdę... Chodźmy, chodźmy, chodźmy i wyjdźmy z tego miasta. Wiem, że najgorsze jest to, że chyba wszystkie questy mamy w mieście do zrobienia, nie?
Ty, Kapitan Jack, wiesz co? Może on szuka ten.
Hello, Captain Jack, hello, Captain Jack.
Tak, znaleźliśmy robotę tym frajerom. To już mamy następnego questa zrobionego. W ogóle... Jesteś tam? Gdzieś w pobliżu mnie?
Yy, wiesz co, obok, ale co?
Zaraz, zaraz zrobimy tego. Teleport.
Mam tutaj taką piramidę.
Piramidę? No i?
No. Prawdopodobnie ona nas przeniesie tam do innej piramidy. A ja widziałem taką piramidę w jednym z budynków. O!
Co się stało?
Teleportuj się za mnie.
Jak?
Tym, tym, piramidą.
Dałeś mi taką?
Nie wiem.
Nie?
Masz? Aha.
A tą piramidą. A, dokąd?
Do mnie.
A gdzie, do ciebie to jest gdzie?
Nie tą piramidą po prawej. W inwentarzu nie masz czegoś takiego?
Nie.
Aha, to nie.
Czekaj, biegnę do ciebie. Nie wiem, czy będę mógł ci pomóc. Cipo. <laughs> W Ce- u Cecylii jesteś.
No.
Otwórz mi drzwi. Od środka może.
Przegrałem z nią. Aaaa!
Kamień, papier, nożyce?
No. No powiedziała, że ten, że na, nachodzę ją, a ja mówię, że to nie tak, że, że, że mnie tam teleportowało.
<laughs>
I, ale, ale nie, nie ten. Dobra, ty tutaj są te do z, z wykopania, groby. Hej ho, hej ho, groby by się kopało.
Moment.
Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. What is this?
What the fuck is this?
Jared! Jared się obudził.
Jared ma wyłupiaste oczy.
Jared ma ósmy level.
Ale my jesteśmy w dupie. Nie ma to jak kopać groby. Bo...
Jared ma bombę na plecach! <laughs> Ja go wysadziłem, I mean. Ej, wskrzeszę cię.
Skrześ mnie.
Dobra, live.
Okej, teraz ja bym wskrzesił tą moją drugą babkę.
Tak zrób. Myślę, że powinniśmy zapisywać, zanim będziemy kopać groby?
<laughs> Możemy tak zrobić.
Żeby Jared się nie zdenerwował na...
Nie no, powiem ci, że ogólnie jest gunwo.
Dobra, dajesz.
Save.
Jadymy. O, o. Kopiemy, kopiemy groby.
Kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę.
Ja stanę na odległość. A.
Nic tu nie ma.
Dobra, tam jest jeszcze jeden. Obok Jareda.
A tam masz pieseła.
Wiem, zaraz z nim zagadam.
Murphy. Woof, woof, woof. It seems like he's eager to tell you something. No to zagadaj z nim teraz.
Mam Murphy, Jake z dookoła. Musimy go wykopać. To znaczy, że to nie był...
Tak, tylko gdzie jest Jake? Kawanak.
Dobra, kop!
Jake, jest i Jake. Kopię Jake'a. I to będzie Jared.
Okej.
What trickery is this? That's not Jake.
It's a rotting sheep's corpse. It seems someone snatched Jake's body.
U, Sheep's
Mamy level, wyobraź sobie, że mamy level. Okej.
Żartujesz.
Okej, mamy level. Mamy talent, ty. Eee...
E, coś zjadłem i to chyba mi się nie spodobało.
No widzę.
Okej, już jest lepiej. E, albo nie jest lepiej wcale, mam czterdzieści życia.
Ech. Coś łyknij.
Dobra. Fajnie, w końcu nam się udało wbić level.
Eee...
Where are you, Jake? Where are you?
You're playing with me.
Where are you, Jake? Jake? Może zrobię pickpocketing?
Serio?
No co mam zrobić, no? Skillsy kolejne. Areoterga? Dobrze, niech będzie. Skills of Areoterge. O!
O.
Co zepsułeś? Musimy porozmawiać.
Um, czytam może.
A co się stało? Bo ja nie, nie widzę.
No bo ja ten... Yy, wykopałem grób jej, jego, jej męża czy coś takiego. Obok niej.
Kogo?
Tej babki tutaj, co, co chce się z nami bić teraz.
A. To może wczytam.
A tam nic nie ma w nim. Kopię!
Kop dziurę, kop dziurę.
Yy, wyczuwam ból dupy, on się chyba tutaj schował.
O! Kto?
Ten Jake.
Ten Jake.
Wydaje mi się, że on żyje. Okej.
Co?
Helenkę obudziłem, słuchaj.
O.
Ona jest na ósmym.
I właśnie ci wywaliła za... A ja obudziłem Dave'a.
O! No to słuchaj, jest dobrze.
I dostałem za sześćdziesiąt i za osiemdziesiąt.
A na którym jest Dave? Na ósmym również.
I z-one-hitowała mi obie postaci.
zero procent szans masz na trafienie. Ja mam dwanaście. Nie, nie, nie kopiemy tych dwóch grobów.
Nie, jakie życie taki rap, no. Jeszcze ten można dziabnąć.
I ten.
O, o. Nemris, fuck you, fuck you. Ja przynajmniej się odsunę.
On na piątym, na piątym przynajmniej jeszcze go może... Ty, on chce rozmawiać.
O!
To ja z nim porozmawiam. Czekaj. To może być dobre. Może nie będzie chciał nas zabić w końcu ktoś. Filozofii of Death, czytałem. O!
Put me...
Czytałem, ale nie aż tak. <laughs>
Put me to the test.
We fucked it up!
Eee, fuck. Tut, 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 tut.
To co, zmi- które zmieniamy odpowiedzi?
Let's see. Oh, come on. Uh, tutaj dwa. No, what the fuck, you fucked it up. A, to dwa, to dwa, to dwa. Of course he's not. Tutaj jeden daliśmy, nie?
Eś.
Dwa.
Tak. O.
Ostatnio jeden to daliśmy.
Aha. Your Salvation, tak?
Dobra, Salvation. Fuck it.
Nice.
Tap, tap.
Nice, up tap.
Okej. Yours. Jego Undying Respect zyskaliśmy, słuchaj. The next life. O!
O! Reward chest!
Holy fuck! Ale syf. Ja ci dam drugą piramidę w ogóle.
No.
I ten, jak coś, to będę się mógł wtedy do ciebie teleportować. Czy coś tu jest? Zebrania? Nie wygląda na to. Okej. Idziemy. Tutaj się gdzieś Jake ukrywa, ja ci to mówię. O, tam są przeciwnicy, weź wypij miksturkę. Ja zacznę. I tyle. Tyle ode mnie.
Okej.
Teraz ty?
Nie sięgam.
Podejdź bliżej.
Ile zapotrzebuję tutaj? O ja pierdolę, więcej się nie da.
Spoko nasze te i tak. Pomagierki mają szybciej turę niż oni. Damy radę. Czy damy radę?
Tak, damy radę.
O, się. Moja pomagierka powinna mieć łuk. Ty, ty się palisz.
Tak.
Nie, <laughs> nie, nie, nie wyleczę cię. A mogę ci dać tego? No to?
Nie, możesz się tylko siebie uleczyć potem.
Tak.
Co za gunwo.
Chyba zginiesz.
Mm, chyba tak. To dokładnie po tym, jak naciśniesz koniec kolejki.
Tak mi się też wydaje. Właśnie teraz.
Dokładnie tak się stało.
Wypij miksturkę. Piu!
Cio, ho, hu.
Ha!
Serio, ona jest jakaś jebnięta.
Ha, ha!
I ona tak może w nieskończoność?
Nie. Ale to tylko na dwóch punktach jedzie.
Cooldowna mam, ale... Dobra, chyba mogę tylko tego użyć.
It's super effective!
Pu, ha, hu. O, trafiła!
Do dwa każdym hitem, patrz.
Niesamowite.
Ty, wszystko weszło.
Hmm.
O! Ona ma czterdzieści jeden procent na to, że trafi. Ty. Ty weź ją spierdzielaj. A, chyba że masz tego. To okej. Uderz!
Hmm.
Uderz! Uderz!
Aha! Mogę zmienić sobie stance'a. Dzięki temu mogę jej mu pizgnąć na przykład za więcej. Ogólnie podobają mi się te skille, powiem ci szczerze.
Nie chcę nic mówić, ale zmieniam post.
<laughs> No.
Bitch! Get on. Right? No teraz możesz włączyć swój inwentarz?
Eee, mówię, mówię. Tak.
A, boję się. To weź mi daj tak. Proszę. Ale żeś skrzydełka tutaj.
Skrzydełka dostałem. Mm.
Nie mogę na nie jechać na tego szczura.
Poszukuję, w poszukiwaniu Resurrection Scrolla.
Szczur mało.
That's a trap. Fuck.
O, jest.
Nie, bo się zabiję. Weź, przyjdziesz tutaj.
A co ty robisz?
Bo tu jest trap.
Mam jakiś tam ten... Disarm traps.
Well, to mi chyba nie pykło. Dobra, wrócimy tu później. Idę wskrzesić moją dupę. To nie ja byłam Ewą.
A nie ja skradłam niebo.
Tu jest szczur. Pogadam z nim. Tylko nie mogę go trafić.
Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Widzę go.
Pipsqueak.
Widzę go. Widzę go.
Tu wyszliśmy do chesta.
No właśnie tam. Tak właśnie myślałem.
Plate armor dla Stenfa. Fuck it.
Transfer? Okay. Dobra, spierdzielamy. Jeszcze jedno przejście.
Jeszcze jedno przejście jest, o.
Jedno przejście.
Saving, saving, saving.
To nawet nie ja. O!
Co? O!
Well. Czekaj, bo pułapka jest! Aha. Bo to oni chcą to... Spierdzielaj stamtąd. Zaraz spali!
Okej.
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 Okej. Dobra.
Czekaj, jak to strzela. Dobra.
Careful! I spotted a trap.
Ja miałem jakieś klucze do tego albo coś.
To jest dźwignia.
O. Ty to otworzyłeś?
Tak, najwyraźniej, bo ci pociągnąłem za dźwignię.
O nie! A!
Reaper Hammer znalazłem.
Próbowałem wziąć klucz, zastanowało mnie.
Dobra, uwaga, będę przebiegał. Lepiej przebiegać solo, nie?
Dobra.
Zdecydowanie lepiej przebiegać solo.
Nie wiem, ja przebiegłem z moją babką i jej nic nie jest. Na pewno łapię.
O, i właśnie w tym momencie jest saving w najgorzej... W najgorszy... O, dobra, żyjemy.
Najgorzej.
W najgorzej.
<laughs> Czekaj, journal znalazłem.
O, o.
Wszystko tam już wziąłem, nie, nie ciągnij tej dźwigni. Yy. Ona była, żeby klucz wziąć. Wszystko jest zrobione. Jakiś journal znalazłem, czytam go.
O! Jesteśmy w domku, który lockpickowaliśmy na samym początku wejścia do tego.
I jak my nie zauważyliśmy tego?
To było jakieś dziesięć milionów godzin temu, a nadal jesteśmy w tym mieście.
<laughs> Idziemy do tawerny, bo teraz nam dał ten, pozwolenie na to, żeby rozkminić wszystko w tawernie.
Co?
No, bo ten gościu dał nam pozwolenie, żeby zobaczyć, co jest w tawernie.
Który gościu?
No, ten kapitan.
A. Captain Jack.
Captain Jack, Captain Jack. Ty, albo wiesz co, to ty idź ten, investigatować tawernę. Nie? A ja się do siebie zaraz teleportuję.
Powiedz mi, gdzie jest tawerna.
Tylko... Znajdziesz sobie na mapie. Ja idę tym, tym powiedzieć tym Jackowi i reszcie, że ten, że znaleźliśmy im pracę.
A, no spoko.
Parę questów wykonamy. Czujesz to? To jest normalnie niesamowite. Progresujemy. Zajęło to nam jakieś dwieście godzin. No just fuck off. We are in. Ty, tu jest...
O, jest, jest drugi ten, Stone. New room.
Otworzyliśmy room. Aaaa!
Wyhealowało nas.
O, that's nice. Wezmę ten kamień.
Czyli...
Painting! Painting! Kradnę! Dobra, śpimy.
Bierz painting, a ja biorę chesta. Locked.
No to lubię mieć poduszkę w nogach.
Locked. <laughs> Weź to z lockpickuj, może się da, co?
Próbuję.
Painting.
No. No. Dobra, lockpicking, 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 lockpicking.
I nie da się.
Unlocked!
Unlocked. Letter from the Dukes to Fer Ferrol.
The Duke of Ferrol is the worst poet in Rivellon.
Nie, tutaj jest ten Duke, tam przy wejściu. Idę z nim pogadać. On tutaj... On tutaj chciał nas wydymać. A to ktoś chciał wydymać Freda?
Poczekaj, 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 poczekaj.
Fred wydyma jego. Dobra, gadamy z tym frajerem.
No dobra.
On, on napisał ten list. Nie mamy dowodów. Ale znajdziemy dowody zbrodni!
W jedenaście Wydział Śledczy. Bo ja myślę, że powinniśmy pójść do Esmeraldy. Jeszcze raz, teraz.
Znowu? Możemy spróbować. Znowu będziemy w ten hardkorowe te.
Gdzie jest ten? <laughs> Ja, ja będę bad cop, ty będziesz good cop i...
Tak jest. Dobra. Tak zrobimy.
Gdzie jest ten domek? Tutaj.
Town Hall. Nie, Town Hall to jest Major.
Esmeralda! Przedyskutujmy śmierć twojego męża! Nie, to ja miałem być bad cop. Przedyskutujmy śmierć twojego męża.
Dobra.
The love letter seems kind of incriminating.
Ci, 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 ci. We've got some evidence here. <laughs>
Hmm.
Co tam? He's not like Septimus. Mmm! Septimus!
Septimus. Gdzie jest Septimus?
Jest tuż obok.
Jest obok.
Jest tuż obok. Mm.
Pogadajmy z Septimusem.
Zobaczmy, co Septimus ma do powiedzenia.
What do you think about Esmeralda? Gdzie byłeś w piątek wieczorem?
Gdzieś w piątek wieczorem. Przyznaj się, śmieciu! Mamy dowody!
Ty miałeś być dobrą, dobrym gliną.
A, sorry. E, proponuję, aby pan e, powiedział prawdę, <laughs> albowiem <laughs> posiadamy stanowczy materiał dowodowy, który mógłby być inkryminujący dla pańskiej sprawy.
Nie chcemy tego, prawda?
To jest Septimus jest jednym z morderców, mówię ci. To, this is our guy. This is our guy. Tylko musimy znaleźć inkryminujące dowody. Takie, które wskażą prosto na niego.
Dobra, co się stało z journalem teraz? Esmeralda denied that our letter proved her guilt. Aha.
No dobra, no to musimy szukać dalej. Czyli jest lipa. Nie mamy nic nowego w tym śledztwie. To śledztwo stoi w jednym punkcie, w jednym martwym punkcie. Może ten, Iglander coś wie.
Attitude minus dziesięć od razu mam. Wiesz, co on wie?
On wie, jak naprawić przedmioty.
Chciałem spróbować, żeby pies nam pomógł, ale on stwierdził, że nie.
Pies, pies jest skorumpowany. Nie może nam pomóc.
<laughs> Jest skoro... Kto cię kupił?
Nie może nam pomóc, jest psem. O!
Co żeś się dowiedział?
Nic, jakiegoś questa, bo coś jest.
Idź tam, a ja się do ciebie teleportuję. A ja spróbuję coś znaleźć w, od tego, od kapitana. Że on może coś wiedzieć. On wie więcej niż mówi. Dobra, musimy porozmawiać z... Z Majorem i z Evelyn.
No bo czekaj, ja zaraz zobaczymy, co, dokąd on mnie zaprowadzi, ten koleś.
Do Kings, do tej, do tawerny.
No to to już wiemy. Aha, na górę do tawerny.
Na górę cię zaprowadził?
No chyba tak zrobi, tak.
Dobra, teleportuję się do ciebie, jakby to była walka. O! Co się dzieje? Coś z nami bije? On.
Chciałem wyjść z pokoju.
Fine. Ja mogę go zabić.
Dobra, to zrobiliśmy. Co dalej?
Miałem z nim zagadać, ale on też nic nie wie. A gadałeś z tym dzieciakiem?
Nie.
Charlie. No ona questa miała, a my z nim nie zagadaliśmy nigdy. No wychodzimy za map, za tego, z miasta, chodź. Teleportuj się do mnie.
Jezu, w końcu.
Idziemy na ten, na harbor, znaczy, bo szukamy tego. Tego syfu dla... dla kota.
Czekaj, powtórz to jeszcze raz. Dobra, wychodzimy za miasto.
Szukamy syfu dla kota, let's go.
Wychodzimy za miasto. Po czterech godzinach wychodzimy za miasto.
Wychodzimy za miasto. Rozumiesz to?